Siemaneczko wszystkim, witam was w kolejnym odcinku z gry Resident Evil zero zero i nie pamiętam, co robiłem, bo dawno nie grałem, więc idę trochę na żywioł. No z tego co wiem, miałem wrócić po tą amunicję do granatnika, a bo tutaj mamy płytę główną, którą musimy gdzieś zamontować. Tylko że ja teraz na... Hmm, nie pamiętam, gdzie się ją montuje. A, bo tutaj zostawiłem Magnum? Nie, Magnum mam tu. To co ja tu chciałem zrobić? Chciałem te Magnum podnieść na pewno, ale pistolet zostawić też taka trochę lipa. Leczyć się. No i to są te... A nie, tutaj mamy przecież roślinę, nie? Może go ją użyć. Użyję ją od razu. Ale i tak, i tak nie zmienia faktu, że nie mogę tego Magnum mieć w łapie. Yy, ja miałem wrzucić potem amunicję do niej, do niego. No dobra, trudno, nie będziemy sobie tym zaprzątać teraz głowy. Nie to. Dobra, mniej amunicji do pistoletu. Mm, no dobra. Za to dam tobie szpreja. Nie wyrzuć. Dam ci szpre... Ojejku, wymień, masz szpreja. Bo ja muszę sobie magnum podnieść. I nie wiem, ile ja tutaj mam tej amunicji do niego. Zero strzałów. Aha. To on mi teraz średnio tu pomoże. Dobra. Musimy sobie poradzić, jak będzie jakiś boss, bez tego. Dobra, no w razie czego Bill ma tam coś. Dobra, tu są jeszcze rośliny. Aha, bo tutaj jest to miejsce. Tu w ogóle jest jakaś informacja. Kwas akumulatorowy. Dobra, i teraz gdzie ja tą płytę główną wsadzę? W dupę. Mm, moment. Mapa. Aha. Czyli musimy iść tu. Kurde, już zapomniałem, co ja, co ja zrobiłem w poprzednim odcinku, a czego nie zrobiłem. No jednak tydzień czasu nie grania to tak jest potem. Tu gdzieś na pewno trzeba tą płytę wsadzić. Główną. Gdzieś tu po drodze.
Gdzie ja teraz jestem? Tutaj, tak. Czy to tutaj jest ta płyta potrzebna? Tak. Dobra. Billy, weź tu włóż tą płytę. Tak, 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 tak. Już wkładamy płytkę. Użyj. I teraz znając życie, co to mi pomogło? No i co to dało? Aha. Dobra. Tak, wejdzie do środka. I teraz tak, ona tam jedzie, on zostaje. Rozumiem. To mi trochę nie ułatwia życia. No ale zobaczymy. Aha. Najpierw sprawdźmy, czy jest tu spokojnie. No ty sobie jaja robisz, jak naprawdę amunicja do tego tutaj jest. O. Trudno. Dobra. Tu jest dźwignia do obsługi śluzy zapory. A przekręć, zobaczymy. A, wodę spuściłem, dzięki temu mam do, dostęp. Mhm. Teraz rozumiem, o co chodzi w tej zabawie. Teraz jeszcze, bo tutaj jest amunicja, bym chciał zobaczyć. Mhm. Kurde. Siedem amunicji to mi szkoda zostawiać. Dobra, zrobimy to inaczej. Wrócę. A, tędy mogę wrócić, tak? No i gdzie ja teraz wyjdę? W którym miejscu? Bo chciałbym odzyskać, chciałbym tą amunicję zabrać dla Billa. Żeby Bill sobie tam ogarnął. Kurde, wiedziałem. Wiedziałem, że tak będzie. Kurde, następna amunicja. Dobra, spokój. Co to jest? Woda przemysłowa, następne rzeczy do zbierania. Ale możemy przy okazji zabrać sobie tą, tę amunic-, ammo do granatnika. Czy ja mam coś do leczenia przy sobie, czy nie brałem? Nie, nie brałem. Dobra. Zabieram tą amunicję zatem.
Bill się ucieszy, przyda mu się na pewno, bo coś czuję, tutaj będzie jakiś boss. Za dużo amunicji, za dużo leczenia tutaj jest. Takie rzeczy nigdy nie wróżą nic dobrego. Jeszcze ta woda przemysłowa mi została do zebrania. Tu jakiś komputer leży. Czy ja dam radę to wziąć? Tak, pewnie. Tajemniczo wyglądający wykres. No i dobra, gdzie my jesteśmy w ogóle? Mogę zejść na dół. A, tu jest zamknięte. Dobra, zobaczmy, czy da się to jakoś otworzyć? Drzwi zostały otwarte, dobra. Okej, to teraz by się przydało. Aha. Nie to. Aha, i teraz musimy... Kwas siarkowy, dziękuję. I to na bank musimy połączyć z tym. Chociaż kurde, głupio tak nie przetestować tego. Dobra. Znajdźmy Billa. Bo nie wiem, gdzie ja wy-, wyląduję w tym momencie. Dobra, gdzie my jesteśmy? Dobra, i gdzie mnie to poprowadzi teraz? A tu są te zw-, zwłoki. Czekaj, czekaj, czekaj. Ja powinienem być teraz blisko zapisu gdzieś. Guzik. Albo może? Kurde, to te korytarze są tak pokręcone, że ja nawet nie wiem gdzie co jak. A chodzi o to, że chciałbym to zostawić, żeby mi to nie zalegało już. Gdzie ja jestem? Dobra, jestem tutaj. I teraz, żeby wrócić po to jeszcze. To jest to właśnie. Żebym ja się nie, nie zgubił zaraz, bo się zgubię prawdopodobnie. Aha, to jestem tutaj. Dobra, teraz idziemy na górę i tu na górze powinien być ten pokój z miejscem zapisu chyba. O kurde mać. A gówno. Zostaw mnie.
Gdzie teraz jestem? A, jestem tutaj, dobra. Czyli tam mnie zombiaki czekają, jak będę chciał wrócić. Teraz całą drogę muszę na dół wrócić z Billem, żeby on sobie tą amunicję ogarnął. Fajnie. Dobra, gdzie ja jestem? W dupie. Dobra. Czyli w dół windą trzeba zjechać? Tak. I teraz będzie trzeba... Yy, czekaj. Gdzie ja idę? Czy ja dobrze idę? Nie, tu jest zapis. Tu jest winda. Stąd przyszliśmy. To ja coś źle zrobiłem. W ogóle ile ja mam miejsca w ekwipunku teraz? Bo to, że nie mam nic do leczenia, to jest swoją drogą. Dobra. Wezmę shotguna i załatwimy te zombiaki, to przynajmniej amunicji trochę stracę i będę miał miejsce na tą wodę. <clears throat> Jest głupi to pomysł, no ale co zrobisz? Amunicja jest tu na wagę złota, a szkoda mi zostawia się. Dobra. No i którymi ja drzwiami... A. Dobra, rozumiem teraz. <clears throat> Bo ja źle skręciłem, nie tam wszedłem. Niepotrzebnie szedłem do przodu, powinienem tu skręcić. Dobra, teraz pamiętać, w lewe drzwi później. Dobra, teraz jak tu, nie tutaj. Ja pierniczę, jakie to jest pokręcone wszystko. I teraz czy ja mam wchodzić tędy, czy po tych? Czekaj zaraz. Nie, dobrze idę teraz, okej. Zaraz Billem tam wrócę. Dobra, tutaj nic mi nie grozi, nie? Nie, dobra. Bill, słuchaj, wracamy. Chłopie. Idziemy do Rebeki. I musimy iść tam po amunicję dla ciebie. Dobra, teraz muszę przejść tu.
I mamy zwolnioną śluzę, więc mamy przejście teraz, które muszę odnaleźć. Hmm. Ale będzie szukania znowu. Krążenie w lewo i w prawo. Dobra, tu jest zapis gry. Tak. Okej. Tu mam miejsce, mam miejsce. W porządku. Dobra, jesteśmy. Dobra, Rebeka, dawaj mu tą amunicję. Za leczenie. Nie tak miałem zrobić. Okej.
Come on!
Yeah.
Dobra, idziemy. Idziemy załatwić zombiaki i zebrać wodę, którą prawdopodobnie muszę zmieszać, ale zanim zmieszam, użyję tego. Zapiszę grę, bo nie chcę stracić... Yy, no nie chcę potem, nie chce mi się potem szukać znowu tych wszystkich beczek. A i tutaj musimy iść w tą stronę, dobra. I teraz będą dwa zombiaki. Tak. Dobra, załatwmy je. To już są dwa, trzy. Okej, udało się. I mamy miejsce na tą wodę. W porządeczku. I teraz znaleźć to, to miejsce. I potem jeszcze wrócić. Czy ja tu wchodziłem, czy jakoś tędy szedłem? Hmm, chyba tu. Tak, tutaj.
Ok. Mam. To teraz wrócimy do zapisu i zobaczymy, czy dam radę to zmieszać. Czy to o to chodzi? Bo potem latać i szukać niepotrzebnie dwa razy to nie ma sensu. Także wrócimy, zapiszemy. Sprawdzę tą fiolkę, jak to będzie działać. Czy to się na pewno uda. No i musimy znaleźć teraz znowu miejsce, do, gdzie jest ten most, który nam się odsłonił. Zaś szukanie. <clears throat> mm, tutaj. To nie jest tutaj. Czekaj, jak ja wyszedłem? A, tu. Na górę. Ja przy okazji muszę się rozglądać za tym mostem. Bo nie pamiętam, gdzie on jest. Znaczy nie pamiętam. Nie, nie zauważyłem nawet tego miejsca. Gdzieś na zewnątrz. O kurde, zombiaki się pojawiły. No nie. Spadaj. No, czyli muszę tam chyba biec, skoro są zombiaki. Chyba że mi gra na złość zrobiła. Ach, nie tu. Albo tu na górę trzeba będzie wejść, po drabinie. Nie, tam po drabinie jak wejdę, to tam nic nie ma praktycznie, bo tam wszystko tam było takie jedyne co przejście dookoła, nic więcej. Czyli to nie jest to miejsce. Tutaj też nie. Dobra. Jesteśmy w punkcie zapisu, to teraz możemy sobie zapisać. Nadpisz.
Dobra, i zobaczmy. To jest woda przemysłowa. I jak ją połączyć... Kwas akumulatorowy. Czyli jednak o to chodziło. Dobra, skoro mamy kwas akumulatorowy, to teraz możemy Rebeką wziąć sobie leczenie dodatkowe. Dobra, mamy leczenie, mamy kwas akumulatorowy, który musimy gdzieś użyć. Hmm. Gdzie ja teraz muszę przejść? Poziom piąty, poziom szósty. Chyba musimy iść tu. Zaraz zobaczymy. Czy dobrze myślę, czy źle. No tu wygląda tak, jakby można było gdzieś przejść. A nie, nie można, bo tu woda. Woda jest. Ty, ale tu można zjechać. Dobra, to zjedźmy na dół, bo to chyba o to chodzi. No chodź tu, Bill. Bo sam nie zjadę. Chyba że został u góry ćwok. Dobra, jest. Hmm. Dobra, gdzie my jesteśmy teraz? Tutaj. Okej. Chyba dobrze idziemy.
Tak, jest. Jesteśmy w dobrym miejscu. O, to jeszcze roślinki zostały. Tylko że nie mam miejsca już na drugą roślinę, prawda? Nieprawda, bo mam miejsce. W ogóle, Bill, gdybyś sobie mógł... O! Przeładować. Weźmiemy dodatkową roślinę, bo tu prawdopodobnie będzie walka z bossem. Ale to już w kolejnym odcinku sprawdzimy, co nas czeka. Ja wam dziękuję serdecznie. Tutaj zakończymy. Trzymajcie się na razie i papatki.